Mówią nam, że nie można zmienić nowych, zawołać nowych wyborów. Jest to bzdura. Czy Państwo sobie przypominają, jak mówili? Sfałszowano wybory na Ukrainie. Będą, muszą być nowe wybory. I kto to popierał? Gazeta Wyborcza, wszystkie media warszawskie, tak? No i co? Tam wtedy można było po fałszerstwie zmienić, a tu nie można? To jest jedna kolosalna sprawa. Chamstwo. Poza tym jeszcze, dlaczego tu nie przyszli przedstawiciele młodzieży? Gdzie jest, jest ruch narodowy? Pan Komo, nie Komorowski, pan Jarosław spartolił. Pan Jarosław boi się wystąpień narodu, bo on wie, że on ma też nieczyste gacie. Dziękuję.
Ja się nazywam Damian Bieńko, reprezentuję Narodową Wolną Polskę. Kandydowałem do Rady Warszawy z Komitetu Wyborców Wspólnota Patriotyczna Solidarność. Czuję się oszukany na tych wyborach, ponieważ jestem pewien, że powinienem mieć minimum dwadzieścia głosów. Rodzina, przyjaciele, znajomi. Otrzymałem tych głosów zero. To nie jest normalne, wybory były sfałszowane i jestem tego pewien. Dziękuję. Chwała wolnej Polsce!
Czołem!
Szanowni Państwo, ja tylko przypomnę, że myśmy weszli tutaj dwudziestego do gmachu Komisji Wyborczej jako obywatele z obywatelskiego obowiązku, a zostaliśmy potraktowani jak najgorsi bandyci. Aresztowani, zawiezieni sukami na Wilczą, a następnie trzymani w areszcie przez dwa dni i doprowadzeni w kajdankach do sądu na ulicę Marszałkowską. Tak wygląda kraj demokratyczny dwudziestego pierwszego wieku w Europie.
Myślę, że proszę Państwa, ja za chwilę przejdę, jeżeli mnie dopuszczą, do Państwowej Komisji Wyborczej, bo mam dokumenty z pieczęciami wyborczymi i z zapytaniem, jak to możliwe, że tego typu dokumenty znajdują się poza urzędem. Ile takich dokumentów wyrzucono, ile takich dokumentów sfałszowano, ile takich dokumentów jeszcze jest.
Szanowni Państwo, nazywa, nazywam, Szanowni Państwo, nazywam się Eugeniusz Sendecki. Sprzęt nie działa, tak?
Działa, działa, działa. Trzymaj.
Raz, dwa.
No trzymaj.
Raz, dwa.
Szanowni Państwo, nazywam się Eugeniusz Sendecki i przyszedłem tutaj filmować i nagrywać i dać świadectwo prawdzie. Policzyłem ludzi, którzy, którzy tutaj się zebrali. Wychodzi, że jest nas około piętnastu do dwudziestu osób. Warto o tym pamiętać, że na tak liczny naród, z tak wielką tradycją demokratyczną w końcu, tak mało nas tutaj jest. Gdzie są ludzie? Ludzie są w tej chwili przed telewizorami i oczekują, pomimo tego, że tyle razy doświadczyli oszustwa, oczekują, że w końcu w telewizji będzie prawda. Ludzie siedzą w internecie i tutaj akurat trochę lepiej robią, natomiast prawda będzie wtedy, jeżeli my te filmy, które teraz robimy, w końcu, w końcu umieścimy za kilka godzin. Także jutro, w poniedziałek, wtorek będzie ta prawda wypłynie na wierzch. Nasz naród nie dorósł do demokracji. Nie wytworzyliśmy odpowiedniej ilości środowisk zorganizowanych, które byłyby w stanie przejąć władzę. Dlaczego nie dorósł? Ponieważ od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, od kiedy władzę w Polsce przejęła masoneria, potem tą władzę przekazała nazistom i Sowietom, teraz znowu masoneria wróciła od dwudziestu pięciu lat i wspólnie rządzą potomkowie masonów, nazistów i Sowietów. I my dzisiaj jeszcze nie rozpoznaliśmy wroga. Niektórzy ludzie ostatnio doszli do wiadomości, że oprócz nazistów, oprócz Niemców, hitlerowców byli źli Sowieci. Natomiast dzisiaj jak po grudzie przychodzi nam powiedzieć i dojść do y, świadomości społecznej z prawdą, że naszym największym wrogiem spośród trzech wrogów, obok nazistów niemieckich, obok, obok Sowietów, y, są również masoni. Są również Hazarowie, są również siły prowaspowskie w Polsce. Ci ludzie, dla których Waszyngton, Londyn, Tel Awiw są stolicą. Tam są ich serca, tam są ich panowie. I dopiero wtedy, kiedy naród polski dojrzeje do świadomości o tych trzech wrogach, dopiero wtedy będziemy mieli wolę, możliwości, intelektualne możliwości wyzwolenia się. Na razie tej wiedzy wśród Polaków jest za mało i dlatego jest tak, jak jest. Odsyłam was wszystkich do filmów Telewizji Narodowej, odsyłam was do tego, co pan Jarosław Ruszkiewicz pisze na Neonie dwadzieścia cztery w internecie. Tam nas szukajcie. Do zobaczenia. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Mimo wszystko, mimo wszystko za chwilę jednak pójdziemy pod te schody P K W, pokażemy dokumenty, które mamy przy sobie, dokumenty z pieczęciami i popytamy się, jak to jest możliwe, że właśnie te dokumenty wyciekają z komisji i tak dalej. Jak jest to możliwe, jak można to uwalać nasze inicjatywy. Czekamy na kolegów, którzy dojeżdżają z Krakowa. Zatrzymani są pod tym.
Co?
Zatrzymani są pod, pod tym. Nie, nie, nie dopuszczają, trzymaj no. Nie, no.
Zenek, może ty powiedz o tym, jak było, na, jak byliście w P K W dwudziestego listopada.
Zenek, przejdziemy na schody.
Słuchaj, teraz to już mówiłem. Ja we wtorek po rozprawie zajmę stanowisko.
Przejdziemy na schody. Zostaw to na razie niżej.
Zostaliśmy zatrzymani, sprowadzeni, wyprowadzeni w ciemnościach tymi drzwiami, które tu się znajdują.
Co?
Zaraz za którymi? Czyli rozumiem, że P K W ma przejście do Wiejskiej tutaj tymi drzwiami?
Tak, myśmy zostali tymi drzwiami wyprowadzeni.
Czyli P K W jest tak jakby częścią gmachu komisji, tej Kancelarii Prezydenckiej.
To jest... Tak, no to jest budynek kancelarii prezydenta. W ciemnościach nas prowadzono. Tak, żebyśmy nie mieli orientacji. <laughs>
Dziękuję bardzo.